Witajcie, z tej strony Gabriel, znaki zodiaku Strzelec, Koziorożec, najbliższy tydzień. Jeżeli chodzi o Strzelce i życie prywatne i osobiste, na pewno tutaj odbywa się pewnego rodzaju gra, manipulacja w życiu prywatnym, osobistym Strzelców. To może już trwać, to może się dopiero zacząć w przyszłym tygodniu, ale widzę ewidentnie, że będzie jakaś manipulacja, ale tutaj ktoś może oddziaływać na strzelcy, na strzelców w sposób manipulacyjny. Ale tutaj nie widzę to tylko w aspekcie negatywnym. Po prostu też widzę te, taką sytuację, że na przykład strzelcy, ktoś może oddziaływać na strzelców w sposób mniej lub bardziej manipulacyjny, ale też w dobrej wierze. Tutaj widzę no, takie, że to niekoniecznie jest na zasadzie złej, wiary, złej takiej intencji. Widzę to nawet w sposób taki w dobrej wierze. Na zasadzie widzę teraz takie, powiedzmy, widzę męża i żonę i jakby mąż po prostu tkwi jakby uparcie w jakimś temacie i żona przez jakieś zabiegi takie manipulacyjne wywiera pewne, pewne działanie na mężu, ale to też może być odwrotnie. Mąż wywiera oddziaływanie jakby takie na żonie manipulacyjne, ale to, to widzę, że bardziej to jest jakby w dobrej wierze. To widzę, że to jest na zasadzie takiej mm, nie jestem w stanie ci przetłumaczyć pewnych faktów, ponieważ nie mam dostarczająco ilości środków, a wiem, że twoja decyzja jest na przykład niewłaściwa przez brak wiedzy i ja zastosuję pewne środki manipulacyjne, abyś ty zrobił pierwszy krok i się przekonał, że ta decyzja, którą ty podjąłeś, jest błędna. Coś w tym rodzaju mi przyszło. Że po prostu yy, ktoś będzie wiedział, że dana osoba ma błędne przekonanie poprzez brak wiedzy i będą zastosowane pewne środki manipulacyjne, aby ta druga osoba zrobiła jakby pierwszy krok i sama przekonała się, że jest w błędzie albo podjęła rzeczywiście decyzję, że miała rację. Coś w tym rodzaju. Jakaś manipulacja, niekoniecznie strzelcy będą manipulowane, strzelcy mogą same kogoś zmanipulować w takim, w takiej kwestii, ale to widzę, że to będzie manipulacja bardziej taka Taka pozytywna, to jest taka, ja teraz widzę taką manipulację, tak czasami jak matka czasami lekko manipuluje małym dzieckiem, aby na przykład zjadło śniadanie, coś w tym rodzaju. Taka raczej pozytywna, ale manipulacja w środowisku strzelców. Jeżeli chodzi o zdrowie u strzelców, widzę jakby mm, mm, brak jakby takiej, to nie chodzi o motywację, to chodzi jakby, strzelcy w ostatnim czasie miały, wydaje mi się, w jakimś aspekcie zdrowotnym coś w rodzaju takiej motywacji, ale ta motywacja nie była dla nich zbyt korzystna. To była taka motywacja na zasadzie tyranii samego siebie. To było, e, to była taka negatywna motywacja mm, na zasadzie, teraz widzę na przykład tutaj takie jakieś liczenie kalorii na zasadzie, albo jakaś taka dieta typu, że postanowiłam sobie, postanowiłem sobie, że będę na przykład tyle jeść kalorii i moje ciało na przykład już nie daje rady, widzę, że się źle czuję, ale ja po prostu ja będę dalej jeść tyle na przykład kalorii. Taka negatywna, taka motywacja na zasadzie niesłuchania nikogo z otoczenia, nie słuchania własnego ciała, tylko po prostu jakby jakieś tu widzę robienie takiego wyniku. Taka negatywna, bardziej to taka motywacja, ale motywacja negatywna, taka mm, za wszelką cenę tutaj widzę. I tutaj widzę, że jakby to na początku miało mm, u strzelców pozytywny efekt, czyli takie zmotywowanie się do pewnego działania, natomiast ja tu widzę, że pewne sytuacje przyjęły wręcz jakby taki stan bardzo, bardziej taki obsesyjno-motywacyjny. Bardziej to już taką obsesję, coś się tutaj przeradza. No tak jak mówię, tutaj widzę jakieś odchudzanie, jakieś Coś, coś ogólnie chodzi tutaj o ciało takie zewnętrzne. Coś jest takiego bardzo, bardzo takiego... Strzelcy chcą ogólnie coś osiągnąć, jeżeli chodzi o ich zdrowie, ale widzę, że tutaj to się przerodziło w taką obsesyjną, negatywną motywację. I widzę, że ogólnie najbliższy tydzień jakby wyluzuje trochę jakby to. Jakby strzelcy zaczną brać pod uwagę więcej aspektów. Tutaj widzę, że to nie będzie tylko takie założenie pewnego wyniku i robienie pewnej normy, nie słuchając własnego ciała, tylko będzie to już takie, że będą brane pod uwagę inne czynniki i to pozytywnie wpłynie na, na zdrowie strzelców. Mimo to, ale widzę, że to będzie ciężko jakby odpuścić. Tutaj nawet pojawiła mi się taka kwestia jakiejś bulimii czy czegoś takiego, powiedzmy, że... Ale to oczywiście nie, nie musi być aż na, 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 takim, na taką skalę. To może być na przykład, no akurat tak mi się przy, tutaj ten, że, że taka jakby presja jest i jakby strzelcy sobie coś tak wkręciły w głowę, jeżeli chodzi o ich zdrowie, że po prostu jakby robią to kosztem nawet, to jakby, to jakby widzę taki paradoks, że strzelcy chcą jakby poprawić swoje zdrowie albo wygląd, ale tak naprawdę pogarszają to zdrowie. Ale tu widzę, że jakby będzie, tu będzie jakby yy, wyluzowanie. Yy, więc polecam ogólnie strzelcom, jeżeli przyjdzie taki yy, moment yy, jakby rozsądku, żeby weszły w to po prostu. Yy, żeby posłuchały po prostu, co ich organizm yy, do nich mówi. Yy, na zasadzie takiej, żeby tą motywację znowu przenieść do poziomu takiej pozytywnej motywacji, a nie motywacji takiej obsesyjno, takiej tyrań, tyrańczej. Tu już widzę taką tyranię na samym sobie. I tak jak mówię, to nie musi być aż taki skrajny przypadek, to mogą być sytuacje wręcz jakieś takie prozaiczne, też nawet tutaj widzę jakieś takie mm, widzę jakieś takie zdrowe też odżywianie, jakieś takie nagłe jakieś skoki w jakieś diety, nagłe jakieś takie szokowe. I to niekoniecznie, tak jak mówię, są złe rzeczy, tylko tutaj widzę jakby to, że ta motywacja jest zbyt duża w taki negatywny sposób u strzelców i to może jakby tutaj widzę jakby takie szybkie wejście w jakieś diety, nieprawidłowe przeprowadzenie pewnych rzeczy, zbyt szybkie jakby chęć osiągnięcia jakichś wyników, więc ogólnie strzelcom polecam taką rozwagę i, i słuchanie przede wszystkim własnego ciała, a nie robienie jakby wyników za wszelką cenę.
Jeżeli chodzi o relacje u strzelców w najbliższych siedmiu dniach, ogólnie widzę, że będzie tutaj strzelcy będą bardziej jakby patrzeć na ludzi. Tutaj widzę jakby niekoniecznie strzelcy, ale coś takiego będzie w, w najbliższym czasie u strzelców, że strzelcy będą mniej patrzeć podmiotowo na ludzi. Większe będzie jakby takie, ale to też może być tutaj widzę w stosunku do strzelców, jeżeli strzelcy ogólnie mogły być traktowane, mogły się czuć traktowane bardzo podmiotowo. Tutaj widzę na zasadzie, tutaj widzę nawet takie, takie stwierdzenie, że nikt mnie nie rozumie, że takie yy, traktują mnie jak maszynę, traktują mnie jak jakiś, jak jakiś, nie wiem, jakiegoś robota, coś takiego, taki brak jakby, brak takiej emocji, zrozumienia, empatii w stosunku do strzelców w najbliższej jakby im środowisku, ale to też może być na poziomie relacji w pracy. Yy, takiego, że no widzę takie tutaj ewidentne, takie nikt nie rozumie moich emocji, nikt nie rozumie, co ja czuję, nikt nie rozumie, co ja tak naprawdę myślę, że to wszystko jest tak, takie płytkie relacje, jakieś takie, że to coś w tym rodzaju. Ale widzę ogólnie, że w najbliższym tygodniu jakby strzelcy powinny bardziej zwrócić uwagę na sytuacje, które będą pojawiały się w najbliższym tygodniu, bo one jakby mogą, ja tutaj widzę jakby albo pewne relacje w pewnym sensie, pe-, pewne relacje mogą w pewnym sensie przeskoczyć na takie bardziej, ja tutaj widzę takie bardziej takie fair, takie, że, że te relacje będą bardziej fair. Nie, nie wiem, o co chodzi, na zasadzie takiej, że ktoś może ich będzie fair traktował, yy, będzie jakby takie, yy, Bardziej jakby wyczulenie na drugiego człowieka, na to, co myśli i tak naprawdę brak takiego podmiotowego traktowania. Ale tutaj widzę, że to głównie chodzi o strzelców na zasadzie, że strzelcy, strzelcy, które po prostu miały odczucie takiej podmiotowości, że były traktowane tak podmiotowo. Widzę, że tutaj jakby będzie większa empatia, większe jakby zrozumienie i to może być wynikowa sytuacja takiej jakiejś rozmowy z kimś, albo ktoś tutaj sam dostrzeże, że jednak albo po prostu strzelcy jakby bardziej się otworzą i, i będzie jakby taki przełom w relacjach, że te relacje będą bardziej takie ludzkie, widzę tutaj. Jeżeli chodzi o pracę i finanse, widzę tutaj jakieś takie ewidentne strzelcy od dłuższego czasu wydaje mi się, że tutaj jakby czułem się coś zniewoleni ogólnie, jeżeli chodzi o pracę i finanse. Tu widzę taką też sytuację na zasadzie jakby jakiegoś takiego, że czułem się jak tacy niewolnicy, tacy po prostu, że niby wszystko jest ok, ale tak naprawdę ktoś, ktoś tutaj może mieć na strzelców bardzo dużo oddziaływania, jeżeli chodzi o ich życie materialne, finansowe. Ja tutaj widzę jakieś takie w pracy nawet takie sytuacje, takie bardzo skrajne na zasadzie poczucia, że, że jesteśmy jakby nawet czyjąś własnością. Coś, coś w tym rodzaju, takiego. Ale to niekoniecznie też może, mo-, może się tyczyć bezpośrednio pracy. Też tutaj widzę ogólnie, że strzelcy mogą od dłuższego czasu mieć takie poczucie, że ogólnie są yy, takie zniewolone, ale to pod względem nawet takim systemowym. Tu nie chodzi o konkretną nawet pracę. Tu chodzi nawet o to, że, że są zniewolone jakby finansowo. Tutaj widzę jakiś bardzo duży na przykład kredyt, yy, jakieś duże zobowiązania finansowe, yy, duże koszty utrzymania, yy, przymus do jakichś nieciekawych prac, zawodów, przedsięwzięć wynik, jako wynikowa po prostu chęci utrzymania rodziny.
Jakieś takie widzę po prostu przytłoczenie na zasadzie wręcz jakiegoś takiego zniewolenia. No i polecam tutaj strzelcom, żeby kontrolowały sytuację na... bo takie sytuacje ogólnie zawsze wpływają negatywnie na zdrowie, na emocje. Tutaj u różnych osób to może być na różnym poziomie. Tutaj może być też w takiej fazie wstępnej, natomiast jeżeli strzelcy odczuwają to już na takim poziomie bardzo negatywnym, no to tutaj już y, trzeba jakieś podejmować decyzje. Y, jeżeli chodzi o koziorożca w najbliższych siedmiu dniach, to u koziorożców widzę jakieś y, y, wejście w stan harmonii, równowagi. Y, y, Koziorożcy już mogą przebywać w tym stanie, mogą dopiero wchodzić w ten stan lub mogą dopiero wejść w przyszłym tygodniu w ten stan. Na pewno jakiś taki balans odczują koziorożcy. Coś, co męczyło powiedzmy koziorożców, jakaś nadmierna praca bądź yy, nadmierne jakby yy, poświęcenie czasu rodziny poprzez jakieś yy, macierzyństwo, że będzie jakieś wyrównanie, jakiś balans, albo to nowa praca, albo yy, jakaś harmonia, ale to nie tylko, nie tylko w kwestiach takich typowo materialistycznych. Może to być jakiś balans, harmonia, jeżeli chodzi nawet o ich samopoczucie, o stan zdrowia, o kwestie emocjonalne, jakieś wyciszenie emocji negatywnych. Na pewno jakiś balans, harmonia u koziorożców pojawiła się, pojawi bądź będzie się pojawiać w najbliższych dniach, jeżeli chodzi o ich takie życie prywatne, i to może dotyczyć typowo takiej pracy, życia rodzinnego, bądź kwestii nawet takich typowo emocjonalnych. Jeżeli chodzi o zdrowie u, u koziorożców, ogólnie rzecz biorąc, tutaj jest jakby coś w rodzaju hmm, coś w rodzaju jakby Pewna decyzja ogólnie nie jest w dalszym ciągu podjęta u koziorożców, jeżeli chodzi o ich zdrowie. Ja tutaj widzę, że to jest jakby decyzja, w której w większości przypadków koziorożcy są świadomi, ale jej nie podejmują w pewnych względów. Jakieś zwlekanie z podjęciem, z podjęciem decyzji. Ja tu widzę to w różnych poziomach skrajności. To może być nawet jakaś decyzja o jakiejś operacji, może to być decyzja na przykład mniej poważniejsza, typowo na przykład jakaś decyzja o tym, aby udać się na jakieś badania okresowe, coś w tym rodzaju, jakaś niepodjęta decyzja, jeżeli chodzi o życie zdrowotne u koziorożców i która widzę, że się przeciąga i dalej się jakby będzie ciągnąć w najbliższym tygodniu. I ogólnie polecam jakby koziorożcom, żeby podjęły pewne decyzje, jeżeli chodzi o ich zdrowie. I tutaj, tak jak mówię, może to być taki prozaiczny problem jak odwlekanie wizyty, załóżmy u, u lekarza w celu zrobienia badań kontrolnych, odwlekanie, tu widzę, jakiejś wizyty u ginekologa, odwlekanie jakiejś wizyty albo podjęcia decyzji, jeżeli chodzi o jakąś nawet i bardziej skomplikowaną sytuację zdrowotną. Na pewno jakieś odwlekanie sytuacji, które ja tutaj widzę, że jeżeli będzie odwlekane w dalszym stopniu, no to będzie negatywnie jakby oddziaływać, oddziaływać na koziorożców. Jeżeli chodzi o relacje koziorożców, widzę tutaj jakby um, przytłoczenie, jakiś brak wolności. Um, Przytłoczenie, brak wolności, jakiś um, brak ruchu, brak um, możliwości, ale jakieś takie stłamszenie, przytłoczenie. Um, Stłamszenie, przytłoczenie, to może się objawiać jakimiś takimi, nawet jakimiś toksycznymi relacjami, albo jakimiś takimi relacjami, no toksycznymi to jest najlepsze słowo, yy, takimi, yy, ktoś może tutaj jakby na koziorożcach jakby grać na ich emocjach, tutaj widzę. To jest jakby takie, ale tu widzę w stosunku jakby maksymalnie do, tu raczej to chodzi o jedną osobę, to nie jest jakieś takie uogólnione. Na pewno jakieś, tak jak mówię, stłamszenie, brak ruchu, brak wolności, brak swobody. Tutaj widzę, że może wchodzić w grę jakaś zazdrość w stosunku do koziorożców.
I widzę, że ten stan się jakby do, dość długo utrzymuje. To może być typowa taka zazdrość małżeńska, jakieś takie, tu też widzę takie krótkie trzymanie nad smyczy, takie, takie spowiedzenie, trzyma się krótko na smyczy, ale tutaj jakby to w miarę odzwierciedla ten problem. Brak jakby swobód, brak jakby takich, takie skrępowanie w relacjach. Czyli ogólnie koziorożce przez dość długi czas wydaje mi się, że odczuwają pewne skrępowanie, podporządkowanie wynikające jakby z takich dość toksycznej, dość toksycznej relacji, ale to tak jak mówię, to nie musi być relacja typowo toksyczna jako całość, to może być tylko i wyłącznie jakiś okres w relacji, który przybiera bardziej toksyczną formę poprzez jakieś zachowanie, które koziorożców po prostu tutaj widzę tak krępuje. Jest brak wolności, brak jakby takiego oddechu. Jeżeli chodzi o pracę i finanse i życie materialne u koziorożców, to w, widzę tutaj, że, że to nie jest dobry czas na podboje jakby takie materialno-finansowe. Widzę tutaj, że ogólnie widzę tu też jakby troszkę taką zaniedbywaną tą sferę takich jakby takiego życia materialnego też. To może być spowodowane, to nie musi być spowodowane negatywnymi, jakby tutaj widzę u koziorożców chęciami, tylko widzę, że koziorożce mogły tutaj lekko przeholować z pewnymi sprawami. Ja tu widzę takie trochę oderwanie od ziemi, oderwanie od rzeczywistości. Ale widzę, że to było motywowane pozytywnymi jakby zmianami u koziorożców, na zasadzie, że one bardziej poszły w takie niematerialne aspekty życia, natomiast widzę, że przyjmuje to lub będzie przyjmowało to trochę bardziej skrajn-, takie skrajności. Że tutaj bym polecał koziorożcom jednak yy, zachowanie balansu między tym być a mieć, yy, na zasadzie takiej, że jednak yy, no, yy, ja tutaj widzę, yy, żeby nie popadać w skrajności, jeżeli chodzi między, między duchowością a materia, materializmem, jeżeli chodzi o tym takim przysłowiowym być a mieć. Żeby nie popadać w skrajności, że równowaga jest najważniejsza i tutaj widzę, że jakby koziorożce poszły trochę bardziej w tą stronę, żeby być, ale to nie jest oczywiście złe, tylko że widzę, że to zaczęło przyjmować taką formę na zasadzie jakby trochę oderwania od rzeczywistości, I na pewno powrót jakby do tej równowagi będzie korzystny dla koziorożców, jeżeli chodzi o ich życie materialno-finansowe.